Witaj, Jezu, nam zjawiony, witaj, dwakroć narodzony.
Kolenda wprowadziła wszystkich w nastrój integracyjnego spotkania opłatkowego osób z niepełnosprawnościami ze wszystkich gmin powiatu bolesławieckiego, które odbyło się już po raz 23.
Zanim zrobimy znak krzyża i przywitamy się z Panem Bogiem, z Panem Jezusem, to ja bym chciał, żebyśmy przywitali tych wszystkich, którzy tu są najważniejsi. A wcale nie najważniejszy są władze powiatu, wcale nie najważniejsi są księża, wcale nie najważniejsi są wolontariusze, chociaż oni są bardzo ważni. Harcerze też nie są najważniejsi, chociaż są bardzo ważni i Caritas. Ale wiecie, kto jest najważniejszy? Ci, co są tutaj gośćmi.
Msza święta koncelebrowana, której przewodniczył legnicki biskup pomocniczy, a współkoncelebrowali bolesławieccy kapłani, zawierała też udział uczestników spotkania, którzy wypowiadali słowa modlitwy wiernych.
Módlmy się za papieża Franciszka i biskupa Andrzeja oraz obecnego wśród nas biskupa Pawła, aby ich nauczanie i przykład życia stały się dla współczesnego świata źródłem nadziei. Ciebie prosimy.
Dary ołtarza również były przyniesione przez uczestników reprezentujących i osoby niepełnosprawne, ich opiekunów, organizatorów spotkania oraz wolontariuszy. Śpiewy w trakcie mszy to były oczywiście kolendy. Chór Cantate Deo zaśpiewał m.in. jedną z najpopularniejszych kolęd ukraińskich. Organizatorem spotkania opłatkowego było Bolesławieckie Starostwo Powiatowe we współpracy ze Stowarzyszeniem Rodziców Dzieci i Młodzieży Specjalnej Troski, ale to również wynik aktywności wszystkich gmin powiatu, instytucji oraz wolontariuszy.
Życzę wszystkim uczestniczącym w dzisiejszej uroczystości, aby poczuli, że jesteśmy sobie wzajemnie potrzebni, że tworzymy wspólnotę, a osoby z niepełnosprawnościami są częścią społeczności opartej na zrozumieniu i szacunku do drugiego człowieka.
Sala sportowa pierwszego ogólniaka i tym razem była wypełniona po brzegi. Świadczy to o potrzebie organizowania takich spotkań i można było zauważyć w jego trakcie wśród uczestników zadowolenie z tego, że kolejny raz mogli być razem przy tej szczególnej okazji.
Wiemy, że ludzie nie są doskonali i społeczeństwo też niestety nie jest doskonałe. Ale grzechem i błędem jest nie dążyć do doskonałości. Staramy się przez organizowanie tego typu spotkań, ale przede wszystkim przez całoroczną, permanentną działalność instytucji, stowarzyszeń dążyć do tego, żeby każdy człowiek, każdy mieszkaniec powiatu bolesławieckiego czuł się w nim dobrze, czuł się z nim bezpiecznie.
No pięknie, że się tutaj dzisiaj wszyscy spotkaliśmy, ale wiem, że to jest ten wyjątkowy czas, kiedy mamy to święto i możemy dzisiaj się spotkać, ale też na co dzień macie swoje miejsce w powiecie bolesławieckim, w starostwie, gdzie zawsze jesteście mile i chętnie widziani. Z każdą waszą sprawą możecie się do nas zgłosić.
Te coroczne spotkania opłatkowe są zaś bolesławieckim fenomenem. Wiele osób, które kiedykolwiek w nich uczestniczyło, nie wyobraża sobie, żeby nie być w tym miejscu przy kolejnej okazji.
Mam ten zaszczyt, że zapoczątkowałem to jeszcze jako starosta w 2002 roku, czyli tak licząc średnio, że jest tutaj około 500, ponad 500 osób, to przewinęło się tutaj już 11 tysięcy ludzi co najmniej. Dla nas to jest wielkie wyzwanie, ale myślę, że i również ksiądz biskup potwierdzi, że jest to największa tego typu impreza w diecezji legnickiej. Chciałbym wszystkim podziękować za to, że jesteśmy tutaj razem.
Nie do przecenienia jest wkład w coroczne spotkania opłatkowe wolontariuszy, szczególnie młodych ludzi z bolesławieckich szkół, harcerzy, wojska, policji, straży pożarnej i straży miejskiej oraz instytucji z terenu całego powiatu, które wspomogły całą organizację łącznie z dowiezieniem uczestników z gmin całego powiatu.
Chciałbym z okazji Nowego Roku złożyć Państwu najlepsze życzenia, w szczególności zdrowia, bo zdrowie jest fundamentem naszej codzienności, naszej sprawczości. Życzę wszelkiej pomyślności, uśmiechu na twarzy, ale życzę również, aby codziennie wokół Państwa znajdowały się osoby dobre, które będą Państwa wspierały.
Po części oficjalnej nastąpiła agapa, czyli znany jeszcze z czasów pierwszych chrześcijan wspólny braterski posiłek. To był już czas na wzajemne życzenia, rozmowy i po prostu spędzenie czasu w gronie znajomych, przyjaciół i ludzi dobrej woli. Ten czas umilały wszystkim Bolesławiecka Orkiestra Dęta oraz zespół pieśni i tańca Bolesławiec. Dla wszystkich uczestników spotkania przygotowano też okolicznościowe paczki z podarunkami.
Narodzenia Pana dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterz paści pokorem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterz paści pokorem woły.